Cześć wszystkim! Bardzo się cieszę, że mogę Was przywitać w pierwszym odcinku kursu poświęconemu obsłudze jednostki P A C C P L czterysta dziesięć od firmy Emerson. Sterownika bardzo nietypowego i myślę, że można spokojnie powiedzieć rewolucyjnego, jak na dotychczasowe rozwiązania, które można było spotkać w przemyśle i automatyce przemysłowej. Dynamiczny rozwój technologii, jaki obserwujemy od dłuższego czasu, oraz idea przemysłu cztery zero, która coraz częściej przeradza się w konkretne działania, motywuje i pcha producentów systemów automatyki przemysłowej na zupełnie nowe tory rozwoju swoich usług. Możemy zaobserwować coraz szerszą integrację świata automatyki przemysłowej i świata informatyki. Jednym z urządzeń, które pozwala na integrację tych dwóch światów, jest właśnie jednostka P A C C P L czterysta dziesięć, o której chciałbym powiedzieć parę słów więcej. Zapraszam do kursu. Kontroler P A C C P L czterysta dziesięć zostaje dostarczony w bardzo solidnym opakowaniu. Jak na urządzenie tej klasy, ryzyko uszkodzenia w transporcie powinno być zminimalizowane. W zestawie otrzymujemy skróconą instrukcję obsługi wraz z dodatkową płytą montażową i kompletem śrub umożliwiającym montaż jednostki na płycie montażowej z pominięciem szyny D I N. Sam kontroler jest jednostką centralną systemu, jednostką bardzo podobną do innego modelu rozwiązań z gamy produktów Emerson C P E czterysta. Jest to jednostka typu standalone, dzięki czemu nie ma potrzeby dokładania do niej żadnych innych elementów, aby rozpocząć pracę, typu kaseta montażowa czy dedykowany zasilacz. Jednostka może być zasilana z dowolnego źródła zasilania o napięciu dwudziestu czterech woltów prądu stałego. Na froncie jednostki C P L czterysta dziesięć możemy zauważyć wyświetlacz O L E D oraz kod Q R, który po zeskanowaniu, na przykład przez telefon, odeśle nas do kilkuset stronicowej dokumentacji jednostki C P L. Na froncie zlokalizowane są również diody statusowe, które mówią między innymi o trybie pracy sterownika, czy sterownik jest w trybie run, czy sterownik jest w trybie stop, oraz między innymi o tym, czy na jednostce występują błędy i czy zmienne zostały sforsowane. Na froncie jednostki umieszczone są również przyciski do przechodzenia poprzez menu systemowe.
Kontroler P A C C P L czterysta dziesięć nie ma wbudowanych układów wejść-wyjść. Do budowania układów w oparciu o rozproszone układy wejść-wyjść mogą być wykorzystane interfejsy sieciowe. Pojedynczy interfejs LAN jeden może być wykorzystany do programowania jednostki C P L lub do podłączenia panelu operatorskiego. Podwójny interfejs LAN dwa może pracować w układach rozproszonych w sieci Profinet w topologii pierścienia, dzięki czemu uzyskujemy możliwość prostej redundancji sieci komunikacyjnej. Jednostka C P L czterysta dziesięć może pracować w układach redundancji jednostek centralnych i kolejny interfejs LAN trzy jest dedykowany do synchronizacji danych pomiędzy tymi jednostkami. Z pozoru może wydawać się, że jednostka C P L czterysta dziesięć niewiele różni się od swojego poprzednika C P E czterysta. I tutaj przechodzimy do punktu kulminacyjnego prezentacji dzisiejszego produktu. W jednej obudowie zamknięty jest nie tylko sterownik, jednostka centralna, ale również pełnoprawny komputer przemysłowy. Czterordzeniowy procesor obecny w tej jednostce obsługuje jednostkę centralną P A C Engine i system czasu rzeczywistego VxWorks z wykorzystaniem dwóch rdzeni. Do dyspozycji programisty jest sześćdziesiąt cztery megabajty pamięci RAM oraz tyle samo pamięci nieulotnej flash. System operacyjny zainstalowany na tej jednostce jest to Ubuntu szesnaście zero cztery, do którego dostęp możliwy jest poprzez kolejny interfejs sieciowy wyprowadzony na dole urządzenia. System operacyjny Linux ma do dyspozycji dwa gigabajty pamięci RAM oraz szybki dysk S S D o pojemności pięćdziesiąt gigabajtów. Taka architektura jednostki C P L czterysta dziesięć pozwala nie tylko na deterministyczne sterowanie procesami w przemyśle, ale również na wymianę danych pomiędzy jednostką P A C a częścią Linuxową oraz budowanie mechanizmów i narzędzi właśnie w oparciu o system operacyjny Linux. Warto również wspomnieć o zakresie temperaturowym pracy jednostki, który wynosi od minus czterdziestu do plus siedemdziesięciu stopni Celsjusza oraz o tym, że jednostka P A C chłodzona jest pasywnie poprzez radiatory umieszczone po obydwu stronach jednostki. Tak dostarczany produkt pozwala na integrację świata automatyki i informatyki. Pomimo wysokiego stopnia zaawansowania jednostki C P L czterysta dziesięć, samo rozpoczęcie pracy z nią jest naprawdę proste. W tej części chciałbym omówić pokrótce sposób podłączenia zasilania oraz podłączenia przewodów komunikacyjnych. Kolejno połączymy się z jednostką, wykorzystując klienta S S H Napiszemy prosty program w języku Python, a na końcu go uruchomimy. Żeby uruchomić kontroler, potrzebujemy na sam początek zrobić dwie rzeczy. Podłączyć zasilanie oraz kabel ethernetowy do komunikacji. Jeżeli chodzi o zasilanie, potrzebujemy dowolnego źródła napięcia stałego dwudziestu czterech woltów. Należy pamiętać o konieczności przełączenia przewodu uziemiającego dla stabilności działania całego systemu, ale również dla jego bezpieczeństwa. Po podłączeniu zasilania jednostka automatycznie się uruchomi, co będzie sygnalizowane diodami statusowymi oraz diodami na porcie LAN. Po pełnym uruchomieniu jednostki na ekranie O L E D wyświetli się menu wraz z informacjami. Dla połączenia z systemem Linux konieczne jest użycie kabla ethernetowego i połączenie karty sieciowej E T H do sieci LAN, w której pracuje serwer D H C P. Tak przygotowane połączenie zasilania oraz komunikacji możemy wykorzystać do połączenia się z jednostką, wykorzystując usługę klient S S H. W celu podglądu adresu I P nadanego przez serwer D H C P należy wykorzystać menu, otworzyć zakładkę G P Settings i kolejno przejść do zakładki Network Config. W tym miejscu będzie informacja o adresie I P oraz masce przydzielonej przez serwer D H C P. Ten adres będzie wykorzystywany do połączenia się pomiędzy naszym komputerem, na którym będziemy pracowali, a jednostką z systemem operacyjnym Linux. Do połączenia się z systemem Linux oraz podstawowego zarządzania nim należy wykorzystać klienta S S H realizowanego na przykład za pomocą programu PuTTY. W konfiguracji programu należy podać zaledwie adres I P, który uzyskaliśmy z serwera D H C P i zapisać konfigurację, dzięki czemu szybkim dwuklikiem otworzymy go ponownie. Podstawowym narzędziem, jakie będziemy wykorzystywali w tym kursie, jest wbudowany interpreter języka Python w wersji trzeciej. Język Python jest popularnym rozwiązaniem w systemach, które łączą automatykę przemysłową i informatykę. Między innymi dzięki prostej składni i dużych możliwościach, które są tak naprawdę ograniczone tylko przez wyobraźnię programisty. Pierwszym krokiem jest uruchomienie środowiska PuTTY i skonfigurowanie nowego połączenia. W polu Hostname należy podać adres I P urządzenia, adres I P, który został przydzielony przez serwer D H C P. Warto tutaj zapisać ustawienia, aby w przyszłości korzystać ze skonfigurowanego już dzisiaj połączenia. Przy każdym połączeniu zostaniemy poproszeni o podanie loginu oraz hasła. Natomiast przy pierwszym uruchomieniu zostaniemy poproszeni o zmianę hasła z domyślnego na własne.
Domyślnie login i hasło to admin admin. Stwórzmy na początku nowy folder o nazwie kurs komendą mkdir. Kolejno wejdźmy do folderu kurs komendą cd. Kolejno, wykorzystując wbudowany edytor tekstowy Nano, utwórzmy nowy plik o nazwie pierwszy program, pamiętając o rozszerzeniu P Y, który będzie mówił o tym, że jest to skrypt napisany właśnie w języku Python. Po otworzeniu notatnika w głównej części widzimy pole, w którym będziemy wprowadzali znaki. Natomiast na dole jest wykaz skrótów klawiaturowych. Zacznijmy od stworzenia nowej zmiennej, imię, która będzie podawana przez użytkownika z klawiatury w konsoli. Dzięki opcji input znaki, które wprowadzi użytkownik, zostaną wczytane do zmiennej imię. Kolejno wypiszmy imię, przywitajmy nowego użytkownika funkcją print. Wyjście z edytora może być zrealizowane poprzez skrót klawiaturowy kontrol X i potwierdzenie chęci zapisania pliku. Wywołanie skryptu odbywa się z wykorzystaniem komendy Python trzy, mówiący o tym, że chcemy uruchomić interpreter języka Python w wersji trzeciej. Kolejno podajmy jako argument nazwę stworzonego programu. W tym momencie automatycznie w konsoli pojawi się napis jak masz na imię, a po wprowadzeniu imienia, na przykład Karol, zostaniemy przywitani. Aby sprawdzić ścieżkę, w której jesteśmy, wystarczy wpisać prostą komendę P W D. Wylogowanie się z jednostki możemy zrealizować poprzez komendę logout. Dziękuję serdecznie za obejrzenie pierwszego odcinka kursu obsługi jednostki C P L czterysta dziesięć. W kolejnych odcinkach zajmiemy się konfiguracją środowiska programistycznego Notepad plus plus, w którym będziemy pisali skrypty w języku Python oraz wykorzystywali protokół S F T P do prostej i bezpiecznej wymiany danych pomiędzy komputerem a komputerem umieszczonym w jednostce C P L czterysta dziesięć. Następnie przejdziemy przez konfigurację serwera i klienta O P C U A i dowiemy się, w jaki sposób zarządzać prostą bazą danych SQLite oraz czy możliwe jest stworzenie webowej aplikacji w postaci systemu raportowego. Jeśli macie jakieś pomysły, w jaki sposób moglibyśmy wykorzystać jednostkę C P L czterysta dziesięć w dalszych odcinkach kursu, podzielcie się nimi w komentarzach. Zapraszamy na stronę w w w kropka astor kropka com kropka p l, gdzie znajdziecie więcej informacji nie tylko odnośnie jednostki C P L czterysta dziesięć, ale również innych produktów dostarczanych przez naszą firmę. Zapraszam serdecznie.